Dla trenerów informacja, że jeśli przeglądaliście prezentację, to wczoraj została uzupełniona o preambułę i jest ona właśnie na ekranie w tej chwili. Ta słynna preambuła, która ma wprowadzić w pewną atmosferę, ale jednocześnie ta preambuła jest małym testem i sprawdzianem dla Państwa, wszystkich obecnych na tej sali, bo właśnie, bo właśnie. Jak Państwo myślicie, co to jest i z czego to jest?
W sprawie uzyskiwania stopni awansu.
Tak, tutaj pierwsza odpowiedź była, skoro paragraf to rozporządzenie. I to jest bardzo ładna odpowiedź pierwsza, prawda? Bo to już wiem, bo jak gdyby był artykuł, byłaby ustawa. Okej. Co jeszcze?
W sprawie uzyskiwania
Rozporządzenie w sprawie awansu zawodowego. Paragraf szósty kogo dotyczy?
stażysty.
Proszę zobaczyć, co powinien umieć w takim razie ów stażysta. Teraz wyświetliłem Państwu ten fragment, który wcześniej wyłączyłem, żeby go nie było widać. Co powinien umieć stażysta? Poznać organizację, zadania i zasady funkcjonowania szkoły, w tym przepisy związane z funkcjonowaniem szkoły. To przepraszam, to co ja tu robiłem na poprzednim wykładzie? I co ja robię tutaj? Skoro ma to już znać stażysta. Zakładam, że tu są sami mianowani przynajmniej. Sposób prowadzenia dokumentacji obowiązującej w szkole. To w ogóle po co te zajęcia? Przepisy dotyczące zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy i nauki i tak dalej. Oczywiście nie będę czytał całego, bo i po cóż. No to zobaczmy jeszcze, co tam jest. Wymagania niezbędne do uzyskania stopnia nauczyciela kontraktowego. Znajomość organizacji, zadań, zasad funkcjonowania szkoły, w której nauczyciel odbywał staż, umiejętność prowadzenia zajęć w sposób zapewniający właściwą realizację statutowych zadań, znajomość środowiska uczniów, umiejętność omawiania prowadzonych, obserwowanych zajęć. I to jest ta moja prowokacja i to jest to moja próba zdenerwowania Państwa na początku. Wiadomo, czasem się robi prowokację po to, żeby ludzie siedzieli i mówili, cholera, zachodzi nas od tyłu i obraża nas. Ja mógłbym jeszcze bardziej powiedzieć coś mocniejszego, że tak powiem. Otóż słyszałem taką opowieść, że są nauczyciele, którzy, są tacy nauczyciele, którzy nie różnią się w zasadzie od rolki papieru toaletowego. Powiecie Państwo, o co chodzi? Otóż odpowiedź była taka, rolka papieru toaletowego zawsze się rozwija. No więc jeżeli mówimy o rozwoju zawodowym, to mówi, myślimy mniej więcej o tym samym, prawda? Jak się rozwija, to znaczy, że jest, służy temu, do czego zostało powołane, a nauczyciel widocznie potrzebuje wiele rozwiązań prawnych, żeby go zmusić do rozwijania. Ja wiem, będziecie dyrektorami, ale pamiętajcie, że to wy będziecie ich zmuszać do rozwijania się. I teraz jeżeli dyrektor szkoły przeprowadza tę kwalifikację, o której była w paragrafie szóstym mowa, między innymi, to znaczy, że jego wiedza jest na takim poziomie, że on to wszystko wie, bo on rozlicza z tego nauczyciela stażystę.
Oczywiście, jak powiedziałem, preambuła będzie po to, żeby Państwa zdenerwować, sprowokować, ale też żeby skupić uwagę. I nie o to mi chodziło, żebyście Państwo na mnie patrzyli wilkiem, tylko po to, żebyście taką autorefleksję sobie w pewnym momencie przeprowadzili i zobaczyli, jak to wszystko jest skomplikowane i jak to wszystko dziwacznie działa. Rozwój zawodowy okazuje się, że jest problemem czy sprawą istotną, sprawą ważną nie tylko w Polsce, ale również w państwach Unii Europejskiej. I pierwsza część, bo tutaj dla potrzeb już nagrań podzielony jest ten wykład na takie części. Pierwsza część dotyczy rozwoju zawodowego w Unii Europejskiej, a więc pewnych rozwiązań prawnych, stanowisk Unii i tak dalej, co oni o tym myślą. Otóż ja wybrałem tylko te, niektóre zresztą akty prawne z Unii Europejskiej, one są podpisane u dołu z dwa tysiące, od dwa tysiące czwartego, piątego roku, a więc wtedy, kiedy byliśmy już w Unii, żeby nie sięgać do tych czasów dla nas prehistorycznych. W tej konkluzji z maja dwa tysiące piątego roku yy, zapisała Rada Unii Europejskiej, że uznaje się i tam w osiemnastym punkcie, a więc no nie ostatnim, ale i nie pierwszym, że w odniesieniu do związanych we wskaź- ze wskaźnikami dziedzin, których organizacje międzynarodowe, na przykład O E C D, UNESCO, I E A i tak dalej, planują nowe przeglądy do współpracy z tymi organizacjami, et cetera, et cetera, zwłaszcza w technologiach, w sektorze technologii informatycznych i telekomunikacyjnych, umiejętność dorosłych oraz rozwój zawodowy nauczycieli, co tutaj zresztą podkreśliłem, co do których inne organizacje omawiają już możliwości przeprowadzania przeglądów. Czyli po pierwsze, jak to mówił jeden z naszych prezydentów, po pierwsze primo, e, mamy taką sytuację, że no, dziesięć lat temu prawie już, no bo dziesiąty rok się zaczął, liczymy od maja dwa tysiące piątego, Unia mówiła o tym, że trzeba te, zrobić te przeglądy i trzeba patrzeć, e, zwłaszcza w zakresie umiejętności dorosłych, jak rozwija się przede wszystkim nauczyciel. W innych dokumentach będzie jeszcze o trenerach, o takich instruktorach, którzy prowadzą szkolenia z dorosłych. Ale ja bym chciał Państwu zwrócić uwagę, bo oczywiście nie będę wszystkich tak dokładnie omawiał slajdów, ale chciałbym Państwu zwrócić uwagę na to, co jest tutaj u góry, to znaczy, ja teraz nie jestem pewien, czy ja tutaj przycisnę co trzeba, przycisnąłem, a więc zwracam uwagę na te wskaźniki. Czyli tak jak to zrobił Janek Herczyński z tymi tam oświatowymi wskaźnikami odniesienia, które możemy sobie pooglądać, czy, czy ściągnąć, czy po-, zamówić w O R E, dotyczące naszego, naszej placówki na tle innych tego typu placówek, jednostek samorządowych, województwa, państwa i tak dalej, zobaczyć, jak to wygląda. Otóż chciałbym Państwu w tym momencie powiedzieć, że dla mnie Także ekonomisty, ważne jest, żeby odnosić się do czegoś, żeby porównywać się z czymś, żeby powiedzieć, u większości jest tak, a u mnie jest tak, albo średnio jest tak, a u mnie jest tak. Zwykle jak mówię do studentów o takich sprawach, to pytam, jaki jest taki znormalizowany wskaźnik temperatury ciała. Albo zapytam jeszcze inaczej na początku. O co na ogół pyta lekarz po wejściu do, do niego gabinetu, zwłaszcza jak idziemy z dzieckiem? Czy ma temperaturę, nie? Czyli mierzy, patrzy, porównuje pierwszy wskaźnik. Czy temperatura jest wyższa od standardowej, taka sama, czy niższa od standardowej? Zawsze do czegoś chcemy się odnieść, do czegoś chcemy się porównać, bo co to znaczy, że moje dziecko ma czwórkę z polskiego? Tego nie wiem, ponieważ y, nawet gdybym zgłębił wewnątrzszkolny system nauczania, y, oceniania w tej szkole, to i tak pewnie bym nie doszedł do wniosków żadnych, bo na ogół jest tak napisane, że trudno zrozumieć, do czego się to odnosi. I dlatego na przykład zwykle opowiadam o tym, że jak moje córki chodziły do szkoły, czy gdy moje córki chodziły do szkoły, to żądałem od wychowawców klas, żeby przy nazwie, przy, przy przedmiocie pisali najpierw średnią, to wszystkim dzieciom w klasie można podyktować średnią ocenę z przedmiotu w klasie, bo wtedy mam nie odniesienie do całej Polski, bo pokija mi to, do całej szkoły też trudno, bo różni nauczyciele uczą tego przedmiotu w różnych klasach równoległych, ale jak w tej klasie ocenia ten nauczyciel, jeżeli jest trzy i sześć dziesiątych z tego polskiego, moje dziecko ma cztery, to znaczy, że jest lepsza niż średnia klasy i w zasadzie nie powinienem się już czepiać jej. Prawda? Chociaż mogę powiedzieć, dlaczego nie pięć albo sześć. A więc jeżeli mówimy o rozwoju zawodowym, to też jakby pojawia się ten element tego odniesienia do czegoś. Dwa lata później w kolejnych konkluzjach Rada Unii Europejskiej zapisała, zapisano o takich różnych sprawach. Ja tutaj oczywiście odnosząc się do, również do innych dokumentów, Państwo to sobie znajdziecie pewnie na witrynie i można to sobie będzie tam skopiować, poglądać i tak dalej, więc nie będę nad tym wszystkim się tutaj zastanawiał. Natomiast zwracam uwagę, że jest przypis dziewiąty i ten przypis dziewiąty odnosi się właśnie do tego dokumentu zwanego Edukacja i szkolenie do dwa tysiące dziesiątego roku, wcześniejsze. Rada Unii Europejskiej przypomina to w dwa tysiące siódmym i wśród różnych tam wymienionych w tym, tej dziewiątce aspektów y, porównywania, y, zmiany w oświacie i tak dalej, no mamy tę dwunastkę, gdzie mamy rozwój zawodowy nauczycieli i instruktorów. A więc dobrze, Unia Europejska mówiła, mówi i bardzo często będzie jeszcze nieraz przypominać w różnych dokumentach o tym, że istotny jest rozwój zawodowy nauczycieli, żeby nie stali w miejscu, bo świat się zmienia. <clears throat> Również ta sama Unia, Rada Unii Europejskiej w innym dokumencie, jak Państwo widzicie, z dwa tysiące czternastego roku, to za chwilę będzie na następnym slajdzie, więc świeża rzecz, świeża, najświeższa, jedna z najświeższych bułeczek w tym zakresie. Zgadza się, że zarówno wstępne kształcenie nauczycieli, jak i ciągły rozwój zawodowy nauczycieli powinny bazować na solidnych badaniach pedagogicznych i wykorzystywać metody uczenia się dorosłych oparte na wspólnotach praktyków, uczeniu się online oraz wzajemnym uczeniu się.
Czyli Rada Unii Europejskiej w tym roku, tam jest ciąg dalszy i macie Państwo datę, czyli z dwudziestego maja znowu dwa tysiące czternastego roku i nawet sygnaturę, gdzie tego szukać, w którym dzienniku urzędowym Unii Europejskiej. Unia Europejska jakby ciągle podkreśla to, że szkoła nie może stać w miejscu, że ciągle musimy szkołę zmieniać, a nauczyciele powinny się, powinni się rozwijać. No to taki z takich tych ogólnych rzeczy związanych z tym, jak to Unia Europejska widzi. No to jeżeli Rada Unii Europejskiej, to popatrzmy na Parlament Europejski. I tutaj znowu w dokumencie, przerzućmy następnego slajdu, sprzed dwóch lat, z kwietnia dwa tysiące dwunastego roku, w punkcie pięćdziesiątym, czyli świeża, świeża rzecz, no bo cóż to dwa lata, Parlament Europejski zwraca się do Komisji, czyli tego organu wykonawczego i państw członkowskich, o uruchomienie programów szkoleń w zakresie technologii cyfrowych. No i tutaj przede wszystkim skupia się parlament w tym całym dokumencie na tym, żeby technologie cyfrowe, tak jak tutaj zaznaczono choćby w małych i średnich przedsiębiorstwach, osoby należące do grup społecznych znajdujących się w niekorzystnej sytuacji, starsze, niepełnosprawne, mniejszości narodowe, imigranci, et cetera, et cetera, żeby nie mieli z tym problemu. W tym zakresie również samo e-nauczanie powinno zostać włączone do krajowych strategii kształcenia i szkolenia. No i ważna jest tam ocena wyników szkoleń i rozwój zawodowy nauczycieli i osób prowadzących szkolenia. No i mamy znowu podstawy, miejsca publikacji i tak dalej i tak dalej. Rekapitulując ten, mam nadzieję, w miarę szybki wstęp ze względu na, na, na ten czas, który nam się troszeczkę obsunął. Rekapitulując to wszystko, zwracam uwagę, że rozwój zawodowy nauczycieli, ale proszę zwrócić uwagę, że jest dokładnie takie sformułowanie, czy taki termin, czy taka fraza, jaka pojawia się w naszym projekcie i jaką użyliśmy w module. Rozwój zawodowy nauczyciela. Ponieważ za chwileczkę pokażę w następnych fragmentach tego wykładu, że nie zawsze i nie wszędzie tak jest. Przepraszam, będę mało elegancki, rozepnę guzik, ale już zaczyna mi być ciepło. Czyli rozwój zawodowy nauczycieli. Ja jeszcze zastanawiałem się, przeglądając te akty prawne, przeglądając to wszystko, zastanawiałem się, czy to nie jest kwestia przypadkiem tłumaczenia. Bo korzystając z dokumentów przygotowywanych w obcym języku, potem jakby spore ciążenie i odpowiedzialność jest na tłumaczu, jak to przetłumaczył, prawda? Natomiast chcę Państwu zaznaczyć, żeby nie było podejrzeń, że, że to jest z mojej strony manipulacja. Korzystałem z, ze strony Unii Europejskiej, z dokumentów, które publikowane są przez Unię w języku polskim, bo publikuję w różnych językach, więc również w języku polskim, także to jest ich tłumaczenie. Jeżeli ich, to znaczy oficjalne, legalne i bez żadnej manipulacji.
I proszę Państwa, na koniec tego fragmentu zachęcałbym Państwa, no, ale tutaj pojawia się już inne sformułowanie i to, na ten temat będziemy jeszcze chwileczkę rozmawiać później. Otóż ukazała się, no niedawno, w sumie w tych dniach, można ją w P D F-ie ściągnąć sobie z internetu, yy, tłumaczona na język polski, bo podstawowy dokument wychodzi w języku angielskim, francuskim, niemieckim. Kluczowe dane dotyczące nauczycieli i dyrektorów szkół w Europie, jest to z dwa tysiące trzynastego roku i tam możemy sobie przeczytać, to już nie są akty prawne, ale chcę jakby pokazać, gdzie to jest puentowane i na jakim poziomie możemy sobie do tego pozaglądać. Jeżeli dobrze pamiętam, publikacja ma ponad trzysta stron, ona w P D F-ie, mówię, jest do, do, do ściągnięcia. Najczęściej stosowanym instrumentem motywującym do udziału i teraz pojawia się termin w doskonaleniu zawodowym. Ja wrócę potem do tego i zwracam tylko Państwu uwagę, czy zawsze rozwój zawodowy jest doskonaleniem zawodowym, ale zostawiam na razie ten temat jako temat otwarty, chociaż niewątpliwie łączą się ze sobą. Przy tym nawet pani geście, prawda? Niewątpliwie łączą się. E, a więc najczęściej stosowanym instrumentem motywującym do udziału w doskonaleniu zawodowym jest perspektywa awansu nauczyciela. A więc jeżeli w osiemnastu krajach Unii Europejskiej doskonalenie, doskonalenie zawodowe jest warunkiem awansowania w hierarchii pracowniczej, a jednocześnie awansowania ekonomicznego, to jest to większość krajów Unii Europejskiej. Do tego jeszcze w jednej trzeciej, no bo to są prawie dwie trzecie, do tego jeszcze w jednej trzeciej trzeba mieć ukończone jakieś formy doskonalenia zawodowego po to, aby móc awansować. Nie jest to wymóg sine qua non, natomiast ktoś, kto nie uczestniczy w doskonaleniu, nie jest, nie jest brany pod uwagę przy awansie. O. W tych osiemnastu krajach muszę się wykazać formami, tak jak w Polsce mam parę kwitów, tak zrobiłem, a więc jest w porządku. Ale proszę zobaczyć, to jest fragment z tej książki na ekranie. Proszę zobaczyć, że kończy się zdanie w określonych formach doskonalenia zawodowego, kropka. Rozwój zawodowy jest jednak rzadko jedynym warunkiem uzyskania, et cetera. Czyli e, albo tłumacze tej książki, albo autor tej książki, autorzy tej książki, tego raportu stosują, traktują to zamiennie. Czyli doskonalenie zawodowe łączą z rozwojem zawodowym nauczyciela, albo mówią nawet wręcz, że, że sytuacja jest prawie że tożsama, bo następne zdanie zaczyna się od zupełnie nowej frazy i nowym zwrotem. Jest rzadko jedynym warunkiem i tak dalej. I ostatnie zdanie zasadniczo ustawiczny, ustawiczny też taki rzadko ostatnio używany wyraz, rozwój zawodowy jest istotnym czynnikiem podczas oceny nauczycieli. Czyli nawet jeżeli nie przy awansie, to formy uczestniczenie w, no właśnie, w doskonaleniu zawodowym celem rozwoju zawodowego nauczyciela jest elementem oceny nauczyciela. To takie spojrzenie trochę z perspektywy europejskiej.